E, Na prawej pomocy jest Dżela, a więc myślę, że tutaj nie ma niespodzianek, Dawid.
A zespół Lotosu wzmocniły zawodniczki Jessica Ludwiczak z G K S-u Katowice, Olga Sira z B D G Konin.
Tak, Klaudia Dymińska na swojej ulubionej pozycji, czyli na szóstce. Mówi, że w tym miejscu potrafi uderzyć z daleka. Zobaczymy, czy będzie to dośrodkowanie.
Miękkie dośrodkowanie, Salwa!
Świetna sytuacja Patrycji.
Ależ!
Nieczysto trafiła w piłkę. Bardzo dobre dośrodkowanie Anety i Patrycja Salwa przed świetną okazją.
No, no i powiem Ci szczerze, Dawid, że wcale nie widać tej różnicy, jak to się mówi, z zeszłego sezonu między tymi oboma zespołami. Tak jak mówiłeś, jedenaście bramek aż strzeliły piłkarki Górnika Łęczna, ale spójrzmy, teraz będzie okazja, no i...
I osiemnasta minuta i właśnie mamy, mamy bramkę. E, wyglądało to, wyglądało to dobrze aż do osiemnastej minuty.
No w złym momencie to powiedziałem troszeczkę.
E, świetne, świetne zagranie.
osiemnasta minuta meczu i bramka dla drużyny gości.
E,
Strzelczynią bramki Chinorejem McLeans.
Chinereya McLeans zdobywa swoją debiutancką bramkę.
No tutaj troszeczkę Plocia niepotrzebnie szukała długiej piłki, mogła spokojnie rozegrać. No ale na szczęście nie nagrywamy to, więc będzie materiał do analizy. Nie ma teraz pozycji spalonej, spójrzmy sam na sam. No i dwa do zera.
dwa do zera.
Z numerem piętnastym Aleksandra Posiewka. No bramka z niczego tak naprawdę można powiedzieć.
dwudziesta druga minuta meczu i druga bramka dla drużyny gości.
No i mamy spory orzech do zgryzienia w tym momencie.
Strzelczynią bramki Aleksandra Posiewka. A P Lotos Gdańsk zero, Górnik Łęczna dwa.
Za chwileczkę zapewne realizator pokaże nam powtórkę, Dawid, bo to było na pogranicze spalonego na pewno.
Tak, brakuje takiego utrzymania troszeczkę w środku e, pola. Więcej na siebie chyba musi wziąć e, Tubiś, bo jak na razie jest e, dosyć niewidoczna. Oj, błąd! Błąd Patrycji Salwy.
Ależ teraz
Takie błędy kończą się niestety bramkami. dwudziesta czwarta minuta i ponownie McLeans.
dwudziesta czwarta minuta meczu i trzecia bramka dla Górnika Łęczna. Strzelczynią bramki Chinorejem McLeans.
Takie błędy nie przystoją takiej zawodniczce jak Patrycja Salwa.
A P Lotos Gdańsk, Górnik Łęczna zero trzy.
Hmm, zaraz zobaczymy powtórkę, co tam Patrycja chciała zrobić. Chyba chciała blokować piłkę. No i takie błędy, efekty i gdańszczanki więcej tych bramek nie stracą, a miejmy nadzieję, że w drugą stronę za chwilę też coś strzelą. Świetna sytuacja. Wala Tarakanowa.
Tarakanowa, ale musi wykorzystywać, tak jak w tym momencie, duże brawa dla Jessiki Ludwiczak.
Bardzo sympatyczna, uśmiechnięta zawodniczka. No szkoda, że dzisiaj już trzykrotnie musiała wyjmować piłkę z sieci.
Ciek.
Ciekawe zagranie Kornelii Okoniewskiej, więc nie wiem, czy da się, ale mówi, że będzie lepiej. <laughs> Zobaczymy.
Karol, Karol trzymamy za słowo, ale znając, znając Karola, no wiemy, że rzeczywiście może to być top, top i inne województwa mogą się przyglądać i, i zazdrościć.
A my rozpoczęliśmy drugą połowę w tym momencie.
Widzimy zmiany, no sześć minut straciły aż trzy bramki, no średnio co dwie minuty bramka.
Spory program psychologiczny, ale teraz Zając tutaj pięknie.
Lewym skrzydłem Zając, McLeans, ale zablokowana przez Olgę Piłkarskiej.
McLean. No tutaj sporym problemem jest na pewno sporym wyzwaniem dla nowego zarządu jest to, że ale teraz poczekajmy, bo znowu McLean przy piłce. Ależ no, powiem po raz kolejny, niezwykle groźna napastniczka. Dawno nie widziałem takiej piłkarki. Oj, ależ teraz uderzenie!
Klaudia Lefeld, świetny uderzenie.
No ale dzisiaj na razie jeszcze nie pokazała tego, co potrafi Klaudia Słowińska. Mamy kolejną sytuację. McLean, spójrzmy! Ależ bramka!
Ale bramka, stadiony świata.
No.
Stadiony świata, szanowni państwo. No, ta zawodniczka
Czapki z głów, jak to mówią.
naprawdę robi na nas niesamowite wrażenie.
Czwarta bramka dla drużyny gości.
pięćdziesiąta ósma minuta i hat-trick McLeans zero do czterech.
Strzelczynią bramki ponownie Chinonerium McLeans.
A P LOTOS Gdańsk, Górnik Łęczna i mamy kolejną zmianę w zespole.
Lotos Gdańsk zero, Górnik Łęczna cztery.
Mówiliśmy, troszeczkę brakuje argumentów gdańszczankom, ale strzał Roxany Ratajczyk.
Rataj. Oj, oj, oj.
Piękne uderzenie.
Ależ to szło. Ależ to szło, naprawdę. Mm, Roxana Ratajczyk, ależ teraz Państwo widzą, no.
Dobra. Gabi Zimecka do Klaudii Dymińskiej, atakowana od razu przez Roxanę Ratajczyk.
Fajnie.
Świetnie, świetnie Roxy Polańska wbiega w pole karne. Chyba przydałoby się mocne zagranie wzdłuż linii i liczymy, że, że sprawczyniami takiej niespodzianki będą gdańszczanki.
O, teraz spójrzmy.
Świetnie Marcelina Preuss się obróciła, zabrała się z piłką.
Zagranie do... Zagranie do...
Dośrodkowanie i czy już... Aj, szkoda. Bardzo duży potencjał e, i liczy, że pod jego skrzydłami rozwinie swoje umiejętności. No ja po cichu liczę, że e,
Może teraz Polańska, spójrzmy.
przerośnie swojego etapu.
No to jest sytuacja sam na sam Polańska.
Szkoda, ale pięknie. Świetna sytuacja była.
Czemu nie lewą nogą, Dawid? Powiedz mi, czemu nie lewą nogą?
Zobaczmy powtórkę. Szukała tutaj chyba krótkiego rogu, troszeczkę chyba się wysk...
No czekamy już na końcowy gwizdek, Dawid. Myślę, że możemy powoli, no właśnie w tym momencie zakończyliśmy spotkanie drugiej kolejki Ekstraligi Kobiet pomiędzy A P LOTOS Gdańsk Górnikiem Łęczna.
W tym momencie arbiter zakończyła mecz o mistrzostwo Ekstraligi A P Lotos Gdańsk, Górnik Łęczna zero cztery.
Brawami pożegnali kibice oba zespoły. Trzy trafienia McLean oraz jedno Aleksandry Posiewki.
Bramki dla drużyny gości zdobywała Chinomere McLeans, trzy bramki, osiemnasta.
No i cztery do zera dla zespołu Górnika Łęczna.